Dzień dobry, dzień dobry. Koniec sezonu. Wszyscy zawsze mówią, na sam koniec warto wysiać nawozy zielone. Ale z doświadczenia wiem, że właśnie z czym, jak z czym, ale ty, z tym wszyscy mają największy problem. Co wysiać, kiedy wysiać, jak to zrobić, a kiedy nawozić, a kiedy wapnować, o tym wszystkim dzisiaj będziemy mówili w związku z roślinami piankowatymi, czyli z pomidorami, paprykami, bakłażanami i ziemniakami. Nie myślcie sobie, bo dla mnie to też przez wiele lat było dość skomplikowane, bo warzywa psiankowate on, mają bardzo wysokie potrzeby i też często zapadają na różne choroby i co wybrać? Czy łubin, czy gorczyce, a może facelię, a może żyto, a może nawieść, a może wapnować? Co robić? Słuchajcie, najlepiej, najrozsądniej wyjść w ogóle od tego, że bierzemy sobie ziemię, zawozimy do stacji badania gleby, i wiemy od razu, z czym startujemy. Naprawdę już od dwóch lat Wam mówię o tym, żeby wystartować od badania gleby na początku sezonu, żeby, żeby wszystko było tak, jak trzeba. Bo jeżeli nie badacie gleby, to nie wiecie, czy ona ma, na przykład jest zbyt kwaśna, czy zbyt bardzo zasadowa, czy może jest przenawożona, a może ma ogromne braki składników odżywczych. Dla roślin, które chcecie w następnym sezonie uprawiać. Jeżeli uprawialiście właśnie warzywa psiankowate, no to jeżeli wasze krzaki były takie naprawdę mizerne, że ledwo miały liście, albo na koniec sezonu nie były takie zielone bardzo, jak tutaj możemy zobaczyć nasze pomidory, że wiecie, moje pomidory tutaj akurat jest pomidor koktajlowy, ale widać, że liście są. Mięsiste, grube, sztywne i właściwie nie ma jeszcze takich żółtych liści, które by wskazywały, że są niedobory składników pokarmowych. Jeżeli w ogóle zauważyliście, bo macie na kanale odcinek, jak wyglądają liście, które y, mają <gryw> ewidentnie brak y, potasu, a chcecie uprawiać w przyszłym roku warzywa, które tego potasu potrzebują bardzo dużo, to. Bez badania gleby to jest jak z wahadełkiem, tak, bądź nie? Tak na oko, na oko to jeden umarł, także nie robimy na oko badanie gleby, jeżeli w ogóle e, chcecie wapnować, bo też się przyjęło, że przez e, zawsze co 3-4 lata wapnujemy glebę. Ale kiedyś w ogrodach używało się cały, co, co jakiś czas e, obornika bydlęcego, takiego po prostu, od rolnika. Teraz mało kto ma do tego dostęp i nie dodajemy tego obornika, więc ta gleba też się tak szybko nie zakwasza. Nie robimy na oko. Słuchajcie, kwasomierze są naprawdę bardzo łatwo dostępne i można to zrobić normalnie, po prostu nie, nie oddając nigdzie próbki i bez problemu, e, wie, wiecie, jaki odczyn PH ta gleba ma. Jeżeli chcecie sobie robić, właśnie, pomiary, to najlepiej, odkopać sobie na 10 cm i stamtąd pobrać próbkę i stamtąd właśnie sobie sprawdzić. Bo na powierzchni to zawsze jest e, trochę inaczej, bo na powierzchni, wiecie, często podlewamy, e, to, jest, to wszystko się przepukuje i to też jest takie trochę przekłamane. W ogóle, jeżeli będziecie chcieli, a bardzo was zachęcam do tego, bo prób, e, padanie gleby kosztuje 30-35 zł, to żebyście pobierali tą próbkę właśnie też z, z głębokości około 25-30 cm, czyli z tego miejsca, gdzie większość Warzyw ma właśnie systemy korzeniowe, a nie na powierzchni, bo na powierzchni to będzie na pewno zupełnie inaczej. Łubin dostarcza bardzo dużo materii organicznej i też y, spore pokłady azotu. Y, warzywa takie jak właśnie papryka, bakłażany y, czy ziemniaki pobierają azotu bardzo dużo z gleby. Dodatkowo y, materia organiczna, słuchajcie, jeżeli w ogóle y, bo wiem, że ten filmik się nazywa, jak się nazywa, ale porozmawiamy tutaj dość szeroko, bo żeby przygotować glebę na następny sezon, to przede wszystkim musimy zadbać, żeby dostarczyć właśnie tutaj tego azotu, żeby spulchnić glebę, żeby ją zakryć, żeby dostarczyć materii organicznej, która e, dzięki temu, że jest w ogóle w glebie. W przyszłym sezonie nie będziecie mieli takich problemów z tym, że na przykład ziemia się będzie wam tak przelewać, nie będzie się tak bardzo zbrylać, jeżeli macie glebę gliniastą. Dodatkowo nie będzie ulegała takiej korozji. Kiedyś polecano, żeby na zimę przekopać glebę, zostawić takiej bez żadnego grabienia, żeby się tam wszystko ładnie przedostawało. Ja uważam, że Najgorsze, co może być, to zostawić taką właśnie czarną glebę na zimę, bo nigdzie w naturze nie ma takiej sytuacji, że e, po prostu zostaje nam czarna ziemia. Zawsze jest czymś ściółkowana i ściółka to nie musi być właśnie jakaś, jakieś tam zielone części roślin. To może też być kompost. Także kompost, właśnie nawozy zielone i, i, i tak dalej. Zaraz będziemy o tym wszystkim rozmawiać. Jeżeli w ogóle chcecie e, sobie wysiewać ubin, a w waszych ogrodach jest sucho, to warto by było, żeby ten łubin tak jak fasolkę szparagową czy bób, namoczyć sobie dzień wcześniej, żeby on szybciej wykiełkował. Mój łubin, który tutaj widzicie, który jest wysiany, on e, był wysiany 4 dni temu i był namoczony i zobaczcie, już widać, że e, te główki zaczynają pękać. Jak wysiewam łubin, to nie zakopuję go, nie robię rządków czy coś, po prostu biorę garść i gęsto wysiewam e, tak jak leci, żeby. On sobie tutaj już rósł. Jeżeli nie wiecie, czy wysiać łubin, czy gorcyczycę, czy żyto, to po prostu wymieszajcie sobie te wszystkie ziarna i zwyczajnie po prostu raz przy razie sobie wysypcie jedno, później podejdźcie z drugim, a na końcu jeszcze możecie to wszystko zagrabić, żeby lekko te nasiona były przykryte. Ale jeżeli jest tak wilgotno jak u mnie, to nawet nie trzeba zagrabiać, bo to wszystko ładnie będzie po prostu kiełkowało z powierzchni. Nie trzeba tutaj zakopywać. Co dalej z tym wszystkim robić? Bo jak wiecie, ja moich grządek nie przekopuję. Szpadla tutaj w ogródku warzywnym ani w jednym, ani w drugim nie było przez wiele lat. Nie trzeba przekopywać gleby. Ja robię to w ten sposób, że w ogóle wyszło ten e, brak przekopywania e, ogródka warzywnego. E, był spowodowany tym, że mój mąż się obraził już całkowicie na ogród, bo jak wiecie, że Jacek nie lubi pracę w ogródku, a właściwie nie zbyt, tylko bardzo nie lubi, szpadel dosłownie go parzy. Ja e, wiecie, że mam trójkę dzieci, i akurat przez cała, e, te ostatnie dwa rodziły się w maju, właśnie na 1 maja miałam termin, więc te wiosenne porządki w ogrodzie, to już ja miałam taki ogromny brzuch i na końcówce z tymi dzieciakami przecież ostatnio co bym robiła, to szpaddowała w ogrodzie. Więc stwierdziłam, że dobra, trudno, nie robię. I tak y, Patrycja się urodziła jako pierwsza, po dwóch latach się urodził Tymon. I słuchajcie, okazało się, że właściwie i tutaj w tym roku, ani w następnym, i jeszcze w trzecim nie przekopywałam i spoko wszystko rosło, ale wysiewałam zawsze te nawozy zielone. i że wiedziałam, że nie będę przekopywała, no to zrobiłam to w ten sposób, że łubin, gorczyca sobie wykiełkowały, jak zanim zaczęły kwitnąć, ścięłam wszystko normalnie pod kaszarką, czy wjeżdżam tej kosiarką i wystawiam na tak wysoko, że to już się dalej nie rozwija, a następnie na to nakrywam takim już przekompostowanym, przesianym kompostem, bądź jeżeli macie już kompost, który jest taki naprawdę dojrzały, to nie trzeba go nawet przesiewać, bo to wszystko się do wiosny rozłoży. I na to Często nakrywałam kartonem, obciążałam kamieniami, może nie wyglądało zbyt ozdobnie, ale pełniło rewelacyjne funkcje. Po pierwsze, tłumiło chwasty, po drugie kompost razem z tymi wszystkimi e, częściami martwymi od łubinu, gorczycy. Pięknie się przekompostowywał. Jak zaczęłam w ogóle stosować kwasy humusowe, to w ogóle nie było obawy, że do wiosny mi się to nie rozłoży, bo zresztą widzicie co roku na wiosennych filmikach, że jak biorę, zaczynam wysiewać, czy tam rzodkiewkę, czy marchewkę, to ziemia na wierzchu, ta właśnie z kompostem i z tymi nawozami zie zielonymi przekompostowana jest do tego stopnia, że wygląda pięknie jak ziemia zborka. I, I naprawdę Wam polecam, żeby w ten sposób sobie robić. Dobrze, to porozmawiajmy teraz o tym, czy dawać najpierw wapno, czy dawać najpierw obornik, jak to zrobić poprawnie. E, przy okazji, możecie zobaczyć moją paprykę, jak pięknie wygląda w połowie września. Nawet nie wiem, ile jej jest na każdym krzaczku. Jak wiecie, robiłam już mnóstwo przetworów, ale możemy sprawdzić, policzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden na jednym krzaczku, a ty krzaczku zobaczcie, ile jest rekordowo. W poprzednich latach nawet nie pamiętam ile, ale nawet jeszcze więcej. Także warto wysiewać, tak jak mówię, co roku tą paprykę bardzo wcześnie, gdzieś tam już nawet w styczniu, żeby we wrześniu już mieć całkowicie dojrzałą paprykę na krzaczkach, którą po prostu możemy sobie zjadać albo dawać do przetworów. Ale wracając tutaj do najpierw, czy obornik, czy wapno. Słuchajcie tej kolejności właśnie takiej, jak jeżeli macie w ogóle dostęp do obornika takiego bydlęcego od rolnika, to przede wszystkim ten obornik nie może być ściągnięty bezpośrednio od krowy. Że rolnik tydzień temu e, rozsypał słomę, krowy na to i zgarnął to i wam to przywozi. Nie może tak być. Ten obornik też musi być przekomposowany. Przynajmniej jeden sezon albo chociażby z wiosny. Nie może być świeży. Następnie... Tak jak u mnie y, to robię, jak już uda mi się gdzieś tam ten obornik znaleźć, to robię w ten sposób, że najpierw wysiewam nabóz zielony, zawsze, później y, na to daję ten obornik i to przykrywam y, tym, y, tym, tym kompostem. I karton na to i to naprawdę do wiosny się przepięknie rozkłada. Co, cały sezon używam kwasów humusowych, które spowodują, że zawsze yy, ten rozkład materii organicznej jest szybszy. Obornik razem właśnie ten ze słomą daje bardzo dużo materii organicznej. I dzięki temu, że właśnie tej materii organicznej jest dużo w glebie, ziemia w następnym sezonie yy, zachowuje się jak taka gąbka. Magazynuje wodę, magazynuje nawozy, oddaje to przez długi, długi czas. Ja w ogródku czy to warzywnym, czy ozdobnym, bardzo mało podlewam. Ja nie chodzę codziennie z konewką i nie podlewam mojej ziemi. Ja to robię maksymalnie, jak są już takie skrajne temperatury i duże wiatry, dwa razy w tygodniu, a zazwyczaj robię to raz w tygodniu, nie częściej. A w tym roku akurat tak się udawało, że co tydzień, co półtora padało, więc z tą konewką latałam naprawdę bardzo mało. I jak już właśnie mamy ten cały. Ogródek zasilony nawozami zielonymi, kompostem i tym obornikiem, to zostawiamy sobie to na minimum 8 tygodni. Najlepiej nawet i do wiosny, i właściwie nie do wiosny, bo wiosną będziemy już działać z wysiewami, ale trzeba zrobić odstęp między obornikiem a wapnem przynajmniej taki dwumiesięczny. Więc w praktyce to wygląda tak, że jak na jesień sobie dajecie obornik, to na wiosnę dajecie wapno. I wapno przed wysiewami najlepiej, żeby z te dwa tygodnie y, było też odstępu. Więc jak będziecie chcieli wapnować swoją glebę, to zrobicie to na przykład w lutym, jak, bo w lutym w ostatnich latach jest już z, y, wystarczająco ciepło, żeby wejść do ogródków i już też zazwyczaj dosyć mocno ta ziemia y, przemokła. Ściągamy te kartony, ściągamy słomę, jeżeli używacie, czy tam po prostu przechodzimy z tym wapnem i rozsiewamy go, i koniecznie zagrabiamy, żeby wymieszać te wapno z powierzchnią gleby. No i czekamy, aż tam przyjdą te deszcze, i, i to wszystko się ładnie, wiecie, w tej glebie yy, rozłoży, czy rozłoży, rozejdzie. Ale nie wapnujemy, bo tak się robi. Nie, nie. Jeżeli w Waszym ogródku warzywnym gleba będzie zbyt bardzo zasadowa, to uwierzcie mi, że większość warzyw nie będzie dobrze rosła. Wapno oraz nawozy trzeba stosować wtedy, kiedy są potrzebne. Nie dajemy obornika czy jakichś nawozów tylko po to, żeby je dać, bo tak trzeba, bo tak inni robią, nie, tu trzeba tylko i wyłącznie dodawać wtedy, kiedy jest taka potrzeba, bo jeżeli będziecie mieli za dużo azotu, za dużo różnych innych składników odżywczych, to warzywa w ogóle azot. Jeżeli przenawozicie azotem, to po pierwsze nie będą te warzywa zdrowe, po drugie będzie bardzo dużo masy zielonej, a bardzo mało owoców. W ogóle w przypadku roślin dyniowatych jak ogórki, cukinie. Patisony, czy w przypadku warzyw piankowatych, pomidory, papryki. Słuchajcie, zobaczcie moje papryki. Czy one mają jakieś niewiadomo, jakie wielkie krzaki? Nie, one nie są zbyt duże, ale owoców mają bardzo dużo. I o to właśnie chodzi, żeby uprawiać w takim ogródku warzywnym, gdzie tych składników pokarmowych jest w sam raz. Warzywa dyniowate czy pomidory mają dość płytkie systemy korzeniowe. I nic nie da, że nawalicie tego nawozu, nie wiadomo, jak dużo, bo i tak podczas całego sezonu tych, tej wody, tego wszystkiego wpadnie tyle, że pierwsza warstwa ziemi będzie dość mocno wyjałowiona i tych nawozów w ciągu sezonu będziemy musieli im tam dostarczać, jeżeli jest taka potrzeba, że widzicie, że liście są jakieś takie e, już e, bardziej blade, czy jeżeli, o, tak jak tutaj na przykład na jednym liściu widać, że. E, może tu znajdę jakiegoś ładniejszego liścia, bo czasami przez warunki atmosferyczne, że na przykład pada bardzo dużo, e, e, znaczy, że pada bardzo dużo słońca, że są bardzo duże upały, to często gdzieś tam wykazywane są braki potasu i tak jak tutaj zobaczcie, takie malutkie plamki, czasami takie brązowe centeczki, cały odcinek o braku potasu macie u mnie na kanale. Czasami też e, przez to, że jest zbyt zimno, to na liściach widać takie fioletowe plamy i to nie jest spowodowane tym, że jest brak fosforu w glebie, tylko po prostu jest im zimno i one się wychłodziły i nie przyswajają tak dobrze tego fosforu z korzeni. Już na samym początku sezonu Wam mówiłam, że jak liście pomidorów czy łodygi się robią fioletowe, to wtedy bierzemy sobie nawóz z fosforem i robimy oprysk do listny, bo po prostu przez korzenie do rośliny, przez te zimne noce czy tam dnie nie za bardzo te nawozy się dostają. Także podsumowując: po pierwsze, najlepiej by było badanie gleby. Następnie, bierzemy sobie, przed, jak już wyślecie tą próbkę, to już sam niech sobie leci, ale w międzyczasie wysiewamy sobie yy, łubin i możecie wysiać też gorczycę. Jeżeli macie bardzo duży problem z chwastami, to możecie też wysiać żyto. Żyto w ogóle działa w ten sposób, że ono bardzo mocno powoduje, że e, mamy zagęszczone e, te nasze grządki i zielsko się nie przebija. Żyto bardzo szybko kiełkuje i e, zadarnia tam całą naszą powierzchnię. No ale żyto będzie trzeba przekopać, go nie zadusicie. Chyba że kartonami, to, to faktycznie by się udało. Zresztą żyto, e, ono najbardziej rośnie wczesną, późną zimą i wtedy właśnie jak już e, tak fajnie się wszystko zagęści, to ścinamy to koło siarką i przekopujemy. Ale akurat w uprawie pomidorów to bym to odradzała, ponieważ e, no, musimy po prostu te, ten obornik czy tam inne e, nawozy dać. Także e, badanie gleby, następnie wysiewamy sobie łubin, gorczycę i dajemy jak zacznie kwitnąć kompost. Na, na wierzchu, a następnie, jeżeli jest taka potrzeba, bo już dostaniecie wyniki badania gleby, czyli przed kompostem, jeżeli trzeba nawozić, dajemy obornik. Jeżeli używacie obornika granulowanego, to nie dodawajcie go na jesień, bo on y, bardzo szybko będzie przepukany. On nie ma takich właściwości jak obornik bydlęcy, taki ze słomą i on się zbyt szybko przepłucze. Y, obornik taki granulowany, dacie sobie przed, y, przed sadzeniem pomidorów po prostu na grządki. I, no i najlepiej nakryć kartonami albo jakimiś tam y, słomą czy coś, żeby po prostu ta ściółka na wierzchu była, która uniemożliwi oddawanie wilgoci, a przede wszystkim trochę tak... Przyciśnie to wszystko, co mamy pod spodem. I jeżeli używacie kwasów humusowych, to jeszcze właśnie przed nakryciem tych korze tymi kartonami po prostu sobie podlejcie, żeby ten rozkład nastąpił, taki, wiecie, bardziej <grym> większy, no i, i tyle. I zostawiamy i na wiosnę odkrywamy to wszystko, patrzymy, jak mamy idealnie przygotowaną grządkę do uprawy kolejnych waszych. Do zobaczenia! <grym>